Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w drugim odcinku z Overwatcha na brodatych.net. Tak, ostatni odcinek bardzo, ale to bardzo wam się spodobał. Zostawiliście dużo łapeczek w górę, mam nadzieję, że teraz będzie tak samo. Także co, czas sprawdzić dzisiejszych cheaterów, także odpalamy nagranie za 3, 2, 1. Leci, także widzicie, mamy już tutaj kontrolowaną pierwszą osobę, która sobie biegnie w swoje miejsce z diaksami. Od razu powiem wam, że dzięki za porady, żeby zainstalować też X-Ray, żeby sprawdzać, czy na pewno kopią się do diaksów, chociaż to troszkę średnio działa, bo serwer ma jakieś zabezpieczenia, które czasami się przełamują. I dzięki za ten tryb z Game Modem 3, który pozwolił mi właśnie obserwować gracza z jego perspektywy, jak to teraz widzicie. Także nasza osoba już tutaj szuka szczęścia. Po pierwsze, jak widzicie, już na dole w X-Rayu widzieliśmy diaksy, ale powoli sobie czmycha do przodu. Załóżmy, że nie jest cheaterem i nie widziała tych diaksów, tylko sobie pójdzie prosto, ale jak widać skręca, ale to spoko, bo tutaj mamy, jak widzicie, żelazo i może po prostu tym żelazem jest zainteresowana, ale nie nagle zaczęła kopać w stronę diamentów. No zobaczymy. No i mamy diaksy. Ciężko byłoby się tak normalnie bez cheatów tutaj dokopać, ale damy mu jeszcze szansę. Damy mu jeszcze szansę, gdyż go właśnie lawa zalewa. Zobaczymy, zobaczymy, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go, czy go nie zabiję? Obstawiamy, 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 obstawiamy. On coś myśli, trudno mu się zdecydować. O, zalał wodą to. Dobra kmina, czyli nie umarł, czyli nie umarł. Karma go aż tak nie dopadła. Ale teraz będzie musiał się przekopać przez tą lawę, co nie? Także ja myślę, że przydałby się w tym momencie jakiś speed motion, który zaraz odpalimy. Tylko zobaczymy, czy on sobie da tutaj radę z tym diamentem, czy go spali przypadkiem. No, o, kmini, kmini, kmini równo. Zalewa, zalewa. No to co, stary? Kopiesz diaksa? Kopiesz. Masz go, ale tutaj już lawa cię dopadnie. Co wymyślisz? Co wymyślisz? Zobaczmy. Radzi sobie trochę. Okej, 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 lawy tutaj nie ma. Ale jeszcze wolał wylać wodę. Wolał to wylać i proszę bardzo, diaks zdobyty. Brawo. I co teraz wymyśli nasz kolega? Chciałem robić speed motion, a on nie chce tego obkopywać dookoła. Tylko się rozgląda, co może tutaj zrobić. No dobra. Dobra, on coś obserwuje, coś obserwuje. Coś kmini, coś kmini, to na pewno. Tylko co? Zatrzymał się, konfiguruje haks, a nie, sorka, zjadł. Musiał zjeść, bo widocznie prawie go zaczęło bić, ale on idzie do przodu. Co wymyśli? Co wymyśli? Zobaczymy. Co znajdzie. Wkopał się tak na ślepo do przodu i leci. Dawaj, stary. Zaskocz mnie. Wpadnij na diaksy. <laughs> O, do góry, do góry, tak. Coś tam musi być. I coś cię blokuje. Na X-rayu nie widzisz, że coś cię blokuje, bo bloczki są niewidzialne. Ja cię tutaj już ogarnąłem. Patrzcie, on coś tam widzi na górze. Sobie idzie spokojnie. Na spokojnie.
No. Musiał ominąć. Mhm. O, właśnie, jak widzicie tutaj już na naszym X-rayu widzieliśmy diaksy. Czyli on do nich dążył. Mhm. Tak. Cały blok diaksów, także kolega o niku Game Gun. Gratuluję ci. Wkopałeś się przez takie tunele. Tak się normalnie nie kopie. Tak się nie kopie. Nikt nigdy w życiu czegoś takiego nie zrobił. Chyba że był dziwny. Także co? Cieszysz się swoją zdobyczą. Tak, wyrzucasz pod siebie. Jakbyś nie wiedział, że to złapiesz. Dobrze, zobaczymy, co on tutaj zrobi. Porozgląda się. Ale nie. Co on ma w ekwipunku? 32 diamenty widzimy. Oprócz tego same shity. Wiecie co? Koniec z nim. Zabijamy. Zabijamy. Prosiliście mnie o jakieś fajniejsze rzeczy, także zabiliśmy go tutaj. Próbowałem komendę Tor, ale na tym serwerze jej nie ma, kurde. Także jest jedna fajna kmina. Otóż, co wymyśliłem? Ogień też usunęli już z Minecrafta normalny, także zapalniczka. I żeby nie było, że jak wróci sobie na serwer po banie, że będzie miał swoje itemki cheatowane wcześniej. Nie, spalimy. Ej, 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 odbaguj mnie. Proszę mnie odbagować. Dobra. Trochę wyżej i palimy. Nie ma itemków. Nie ma, koniec. Sorry, stary. Szczytowałeś te itemy. Także już ich nie będziesz miał. Bywa. Było nie cheatować. Było nie cheatować. Tak się zdarza. Zobaczmy, czy jest na serwerze. No. TP Game Gun. Nie ma, wyszedł. Co to oznacza? Cheatował, zabił go admin i myślał, że jak ucieknie, to nie dostanie bana. Przykro mi. Banujemy. Ban Game Gun 15. Overwatch oczywiście. Hashtag 02. Oh yeah. Trzeba się jeszcze podpisać, żeby nie było. <laughs> Hashtag XGMode. <laughs> No to co? Kolegę zbanowaliśmy. Lecimy do kogoś innego. Także Dawid Kostecki. Zobaczmy, co nam Dawid tutaj rozkmini ciekawego. Póki co chodzi sobie po tunelu. Tepnąłem się do niego, gdyż widziałem komunikat, że coś mu za dobrze idzie. Jak widzicie, on teraz sam nie może się zdecydować, gdzie ma lecieć. Rozgląda się, szuka tych diamentów i tam widzieliśmy trochę z daleka, że coś było. No i dobra, zobaczmy, czy on tam się będzie kopał, czy gdzieś indziej. Nie, nie, stwierdził, że się zawróci. Albo jednak nie, albo jednak wykopie. Nikt go nie obserwuje. A właśnie, on wrócił, żeby zobaczyć, czy go przypadkiem nikt nie podgląda jakoś tak do diaksów wkopie. No sprytne, ale... No ale to tak nie działa. <laughs> Dobra, to mamy 4 bloki diaksów. Zobaczymy, czy je wykopię. Zobaczymy.
O, kuboida postawił. No dobra. Oho, tu jeszcze jakiś mały diaksik był. Ale on chyba jest za mały dla Dawida, co? Czy nie? Czy będziesz chciał go zdobyć? Nie, on chyba widzi większą zdobycz i do niej leci. No dobra. Leć tam, leć tam. Diaksy czekają, diaksy czekają. No, a tu co szukasz? A, jednak będzie chciał wykopać te diamenty tutaj. No, żeż ty, kurde. Już myślałem, że ominiesz. Ale proszę bardzo, wkopał się do nich perfekcyjnie. No cóż. Kop, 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 kop. Bajo. Diaksy wydobyte. Wcale nie cheatowane, wcale nie cheatowane. Już widzimy kolejne. Jak się wkopię do kolejnych, to mu pokażemy coś fajnego. Kop, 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 kop. No dajesz, dajesz. Chodź się złapać. Daj się złapać, znaczy się. No. Wkop się idealnie do dołu. Patrzcie, idealnie się patrzy w te diamenty. Idealnie, jak widzieliście. O, coś mu przeszkodziło. O, już jest, już jest nad, już jest nad. Oj, proszę, wcale ich nie widział. Nic, a nic. Mhm. Panie Dawidzie, pan zasługuje na zabicie. Tak jak poprzedni kolega, proszę bardzo. Rozsypał nam się tutaj. Zmieniamy Gmoda oczywiście i tak jak z poprzednim kolegą, pora spalić ten biznes. No jeszcze raz Edni trzeba. Dobrze. Palimy! Nie ma itemów. <laughs> Ale to jest śmieszne, jak ktoś sobie wydobywa te itemki, gra te parę dni, tyle że na cheatach, czy nawet dłużej niż parę dni i nagle pach, palimy. I jak widać też Dawid wyszedł z serwera, czyli udowodnił, że miał cheaty. Co robimy? Szukamy go i banujemy. Koniec. Overwatch oczywiście, hashtag 02, a jak Vertez. No jeszcze jakiś śmieszny hashtag. Trzeba dopisać. Oczywiście ja to mówię po nagraniu, bo mi się nie chciało komentować cały czas, dlatego wam komentuję tutaj przebieg akcji, jaki leciał. Także dostał bana, było śmiesznie. Przechodzimy do kolejnej osoby, która zaczyna się wkopywać. O, perfekcyjnie się zaczyna wkopywać pod siebie. <laughs> I obserwuję te diaksy. No, w sumie w tym momencie już mógłbym dać bana za samo obserwowanie tych diamentów przez ścianę, ale się trochę z nim pobawimy jeszcze. Może on się jeszcze pocieszył tym, że gra na tym serwerze. Proszę bardzo, idealnie do diaksów, które mu się właśnie spaliły. Epicka, dobra. <laughs> No nic, to nie jest twój dzień. To nie jest twój dzień. Diaks ci się spalił.
Zobaczymy tutaj, jak przejdzie. No, wykopiesz go. Będziesz miał problem, bo lawa jest wszędzie. <laughs> I tutaj speed motion odpaliliśmy, o którym wspominałem wcześniej, bo ten kolega akurat postanowił tą lawę zabudować wszędzie i wydobyć tego diaksa. Właśnie tak. No, już bezpieczne diaksy masz. O, jeszcze fortunka w kilofie była. Czyli za dużo nie stracił. Diaksy ma. Proszę, Mister Birut. Panie Mister Birut, czy kopiesz dalej? Szukasz szczęścia? Najwidoczniej szukasz. Dobra, zobaczmy. Redstone taki ciekawy. Lecisz. Dobrze, że masz efficiency na tym, na kilofie, bo czasami jak niektórzy kopią, to już po prostu ja sobie idę awka z kompa, nie? I później wracam, patrzę na nagranie. Ło, jak go zlagowało. Huhu. Ale masz słaby internet, kolego. Ale zobaczymy. Polujemy na diamenty, czy kopiesz te diamenty? Gdzie są jakieś O, ja już tam widzę w oddali, tam gdzieś diaksy. Zobaczymy, czy do nich pójdzie. Stary, znowu z lawą będziesz miał problem, jak się do nich wkopiesz. A on ciśnie równo, ciśnie równo. Oho, jak widzicie, on chyba widział te diaksy. Na pewno widział, skoro nagle sobie stwierdził, a pójdę w lewo, może tam będą diamenty. O, właśnie tak jeszcze się na nie popatrzył, tak idealnie. No dobra. Dobra, idź, idź tam, idź do tych diamentów. Do 2 razy sztuka jest u mnie. <laughs> I w prawika. No dawaj, odbij, odbij w prawika. O, patrzcie, już zaraz z lewej strony będzie miał diamenty. O, patrzcie, idealnie się w lewo. O, i znalazł. I co teraz, kolego? Będziesz się trudził z lawą? Spaliły ci się. <laughs> Śmiesznie będzie, gdy bym cię teraz zabił, wiesz? Zapalniczka gotowa. Kill Mr. Bird. Pach! <laughs> Dzięki za expa. Twoje itemy przepadły. Sorry. Te diamenty cię zabiły. Właśnie tak. A żeby nie było nie fair, ja je teraz sobie zakopię. A jakby ktoś tutaj sobie przyszedł kiedyś, żeby te diamenty miał. Kop, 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 kop. Nie ma, nie ma. Ciekawe, czy wyszedł z serwera Mr. Birut. Sprawdzimy to? Bo już myślę, że tyle tutaj wystarczy zakopania. Dobra. Tepamy. TP Mr. Birut. Nie ma. Znowu wyszedł. Przyznał się do swojej winy. Także leci banik. Overwatch. Tutaj 0.3 wklepałem, bo się pomyliłem po prostu, ale jest 0.2. Vertez. X-Ray. No, także na tyle mi starczy. Dzięki za oglądanie, dzięki za łapki w górę. Ja właśnie biegnę szukać kolejnych cheaterów, żeby zwolnić slot na serwerze. Także dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze, lajki, udostępnienia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, żółwik! Uuu.